Siemanko, z tej strony Pietras i jedziemy sobie z trzecim odcinkiem 7 Daysa na wanilce Alpha 20.6. Ostatnio skończyliśmy robić sobie zadanka. No i stwierdziłem, że co? Że trzeba będzie pojechać, albo przynajmniej pobiec gdzieś na zachód, porobić sobie zadanka
Would you kindly help me with a little? No matter what, I'm grateful for everything.
w mieście, które prawdopodobnie jest właśnie gdzieś tam. Żeby nie być tak na sucho, no to wezmę jakieś to zadanie. Prościej by było, jakbyśmy mieli jakieś motorki, skuterki, chociażby rowerki. Ale nie mamy nic. Także będziemy musieli radzić sobie z tym, co mamy. Czy ja mam takie coś na łbie? Mam, ale gorsze. Cała reszta może mi się przydać. Przynajmniej na razie. To zostawię. No i co? Nie będziemy lecieć, no długa droga przed nami, ale jak my tutaj zostaniemy, to skiśniemy, zgnijemy i się zanudzimy, także biegnę. Przynajmniej nie mam nóg połamanych, pokręconych owio. No dobra, miasta nie znaleźliśmy. No ale mamy jakieś zadanko, no. Bunkrów nie ma, ale też jest fajnie. <laughs> Jak ktoś film oglądał, to zna. Zobaczmy, co my tu znajdziemy. Oho, pięknie. Akurat mi zestaw naprawczy potrzebny. Elegancko nam się trafiło. Coś tu jest? Nie ma. Nie ma. Nie. Bieda. Ale dobra, no to mamy zadanko. Koleżanka nam chciała trochę poprzeszkadzać. No dobra, no to masz pałką. A mogłaś sobie spokojnie żerować gdzie indziej. To nie. To ci się zachciało. Dobra. Po cichu, po cichu, po cichu. O. Takie śmietki warto rozwalić, jak chce się robić po cichu, bo jak się na nie nadepnie, to robią hałas. I potrafią pobudzić zombiaki.
Halo, jest tu kto? Ja bym kebaba na cienkim chciał. Na otro. Ohoho! Ale usłyszała, że kebaba na cienkim, to od razu po pieniążki to się ruszyła. Aha, a ten już jest po kebabie. Z kibla wyszedł. Zobaczmy, co zrobił. <laughs> Zrobił kartkę. <laughs> No dobra, no. Co jest w lodówce? Eleganckie piciu. Sos dziadunia do handlowania. No to kiedy indziej, jak trzeba będzie jakąś większą sprzedaż uskutecznić, to wtedy sobie wypijasz soczek dziadunia i masz więcej pieniążków od handlarza. Plus możesz sobie założyć okularki do inteligencji i one ci dadzą wtedy... Dadzą ci inteligencję. <laughs> Kto by się spodziewał. Ale wtedy można sobie zwiększyć eksperta negocjacji, plus można cygaro sobie do gęby włożyć. I wtedy jeszcze więcej mamy ze sprzedaży. Plus można zjeść serniczek. I serniczek też daje do sprzedaży. I wtedy jest tyle hajsu. Bu. Bu. Koleżanka chyba z sanepidu do kuchni wpadła. Nie, nie, nie. My tu szczurów nie mamy. Wszystko elegancko. Dobry kebab. Dobry kuciak. Dobry kuciak jest. Nic? Już? Wszystko? A co ja tu w ogóle mam zrobić? Zapasy. Ja tu mam odzyskać zapasy. Otwarte. Otwarte to później se pójdziemy. Najpierw tutaj, o. Spiżarkę opróżnimy. Nie za dobrze. Jesteśmy pełni. To tak, to skrapujemy, szkło wywalamy. Czy ja coś jeszcze mogę? No nie za bardzo, no. Będę musiał się tak... O, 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 o. Torebka tutaj. Śmietki tutaj, półeczka tutaj. Skrapuj. No tak jak myślałem. Zadanko zrobimy i będziemy pełni. O, o. O, o. O, o. A, jeszcze nie trafiaj, to będzie dobrze. Ała ja. Oddaj strzałę.
No i stracił głowę. Ale tam ktoś słyszę, na dole chyba się awanturuje. Ej, ej. No i się schował. Zaraz go tam dorwiemy. O. Użyj. Wymień. Zeskrapuj to w ogóle. Wypij to. Weź to. Strzałę zamiast tego, bo to tak se kiedyś nazbieramy i tak. Ziemniaczek. Czytamy. Pewnie, że czytamy ziemniaka. Bo tu nic nie ma. Tu są śmietki. Chyba sporo hałasu narobiłem. Bo widzę, że się tałatajstwa dużo zlatuje. Tyk, tyk. Jo, ja nie mam miejsca na sprężynę. Czego się mogę pozbyć? Ty, a gdzie on idzie? Przecież ja tu stoję. Ty, no ominął mnie, poszedł do środka. Debil. No dobra, ale ja nie wracam tam. Idę dalej. Muszę znaleźć to miasto. Że zadanie mamy z głowy i idziemy dalej do miasta. Obciążeni, ale idziemy. Wracać nie mam zamiaru. Kurde, wiecie co? Doszedłem w sumie kawał drogi, ale ja tak sobie uświadomiłem, że na podstawce po pewnym czasie od handlarza dostaje się rower. Po prostu za robienie zadań. I zamiast drałować taki kawał z buta, ja mogłem oddać to zadanie i może bym dostał niedługo rower. A tak na dobrą sprawę tego miasta to ja mogę szukać i szukać, bo ja dokładnie nie pamiętam, więc chyba wrócę jednak do handlarza, no trudno. Stracę 20 minut, ale... No ale. Dobra, słuchajcie, dotarłem, ale jest lipa. Jest lipa, bo mnie mini horda goni. Powiem wam, że no szczęście niepojęte.
Kurde! A może nie takie hu. Zaraz mnie zeżrą. Zaraz będzie ciemno. Ałaja, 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 ałaja. Powiem wam, że chyba tego nie przeżyjemy. A może? O, ho, ho, ho. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że na wanilce spotkają mnie takie akcje. Ua! Troszkę cieplutko. Powiem wam szczerze. Szczerze. Ja pierdzielę, no. No jestem cały połamany. I do tego, no powiem wam, że się troszkę stykałem. I do tego jest godzina 3, handlarz zamknięty. Strasznie pod górkę mi ten odcinek idzie, powiem wam. No ale życie, nikt nie mówił, że będzie łatwo. Wyrzuć mnie te kasztano żołędzie. Kiedyś miałem tabletki, ale one chyba mi nic nie dadzą. Na stłuczenie chyba... Nie, też nie to. Na zmęczenie to mi witaminki pomogły. Ale nie mam witaminek. No powiem wam, że zaskoczyło mnie to niemiłosiernie. Odłożę sobie rzeczy. No i co? I poczekamy chyba, no bo gdzie ja będę leciał po nocy? Ten otworzy. I wtedy oddamy mu zadanko. A nóż widelec da nam ten rower, także czekamy. Dobra. Otworzone mamy, także jedziemy oddać mu zadanko. I niech on da nam rower.
Hi.
Hi.
You've made my day.
Daj mołotowy. Nie dasz nam roweru. No pewnie, po co? Po co masz dać nam rower?
I have a dilemma. You the man.
No nic. Nie chciałem, ale porobimy jeszcze zadanka gdzieś tu w pobliżu.
Żeby dał nam ten rower, będzie ten rower, to pojedziemy do tego miasta. Skąpa dziadyga. A my nic nawet nie mamy. Nie mam witamin, nie mam na stłuczenie nic. No i dobra. Nie poradzę. Trzeba żyć z tym, co mamy. Idziemy dalej działać. No i dobiegamy sobie. Przepiękny drewniany domek w stylu rokokoko. Czy jakimś takim, nie znam się, nie wiem. Warsztacik, piękny warsztacik. Średnie śmietki. Jedziemy. Jeszcze raz, śmietki słabe, warsztacik. O Jezu, warsztacik słaby. Zmieńmy sobie tak. Po cichu, cichu. Ale i tak mnie usłyszała kobieta. Ła! Jestem zarażony, nie lej. No to jak nie chcą po dobroci, to ja się wcale z nimi nie będę tutaj pierdzielił. Dawaj łopatę. Hopla. Kamyczków. Kamyczki, kamyczki, kamyczki. O! Ale fajny śmietek. Na górę. Plecaczek. Tego mi było trzeba. Dziękuję bardzo. No, nie powiem, szczęście. Halo, puk, puk. No, chodź. Ale się nadziała. Na pałkę. Załóżmy, zeskrapujmy resztę bieri. Tyk, o, ukryty śmietek. Przecież wiadomo, zawsze za obrazem chowa się co? No śmieci, no przecież, no. To normalne. Ja za każdym obrazem w domu mam śmieci. Normalna rzecz. Chodźcie, chodźcie już. Aż tu dobra. Masz. Już tak bardzo chcesz, to ty też masz. O, ten to się nawet chyba zdenerwował, bo delikatnie podbiegł. Oj, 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 patrzcie na mnie, jaki jestem wkurzony. Książeczki w kuchni? Ktoś tu bardzo dziwnie to meblował wszystko.
Scrap. To se weźmiemy. Z tego jest troszkę polimerków. Zamknięte? Jak można? No tak właśnie też myślałem. Hop. Woźny. Coś się woźny słabo sprawujesz, bo wszędzie syf. Powiem szczerze. Nie rzucaj się. Oddaj strzałę. Masz coś wokół. Oj, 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 oj. No, chcieli mnie w kunia zrobić chyba, coś tak czuję. No może być. To sprzedamy to. Weźmiemy. Słabe, bo słabe, ale na jeden strzał będzie. Lalalala. Coś mnie oszukują. Oddaj mnie torbę. Może być. Dobra. Halo, proszę otworzyć, wychodzę. Nie interesuje mnie jak, ja wychodzę. Okej, zadanie zrobione, wracamy do handlarza. Dzień dobry, to ja już jestem. Już bym chciał rower teraz. Dzień dobry, jest rower? To ja bym wziął. Ja bym wziął rower. Rower?
Stranger.
Rower, halo?
Gratitude, friend.
O, lubię. Tak, mamy rower. I robotę specjalną, no na wschód.
Oh, forgot.
No dobra, niech będzie. Czyli to je w tamtę stronę. Ja pierdzielę, jaki kawał, chłopie. Czy ty jesteś poważny? Co bym mógł tu od siebie kupić? To by mi się tak na dłuższą metę przydało.
Okulary kujona. No to bym wziął. To 10% szybciej się zdobywa doświadczenie, to jest jednak w skali całej gry 10% to jest uczciwa cena, powiedziałbym w skrócie. Czy tam bierzemy? Dobra. Także jedziemy sobie tam. Zobaczmy, co ja jestem w stanie na łowełek sobie wsadzić. Tak. No w sumie. Nie, robimy inaczej. Robimy inaczej. Najpierw zrobię tak. Przesegreguję, co mogę włożyć tu. Teraz tak, na pewno weźmiemy wodę. I puszeczki. To w podróży może nam się przydać. Ammo se weźmiemy. Brudną wodę, jajo, to. W sumie to wszystko. Ale nie no, najważniejsze rzeczy. Halo, otwórz się. Dobra, nie wiem, benzynę, to, to, to. To, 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 to i to. Po resztę trzeba będzie wrócić. Nie ma wyjścia. Jak my tam pojedziemy? Nie, ja to zawrócę. To mamy piękną, długą podróż do miasta. Pięknym niebieskim rowerze. Wioru maku! Gnaj! Oho. Piękna baza wojskowa. Trzeba ją zapisać. Wojskowa. Będzie na przyszłość. Teraz to co? No przecież nie wlecę tam. Z pałęcją i moją wierną flintą. O, może będzie miodek. Może by był. Ta baza wojskowa, fajna rzecz. Ale no niestety... O, łaja! Ale niestety nie dla nas w tej chwili. Zobacz. Bije mnie. Bije mnie, no. O bestia.
Tabletki to nie za bardzo. Teraz to tylko antybiotyk. Bo już miodek, no chyba że ze dwa miodki bym miał. Bo jeden miodek tylko o 5% obniża zarażenie. Zielone tabletki o 10. A antybiotyk nie wiem, nie pamiętam. O dużo. 25? 50? O dużo. Czyżby miasto? Czyżby? To czyżyk? O, ohoho. Tam mamy spalony, widzę. Tam mamy, widzę, spalony biomik. Dobrze wiedzieć. O, a tam na lewo zimowy. Tam jest miasto. Tam jest chyba miasto. Coś tak mi się wydaje. Gdzie to mnie prowadzi? Jak nie do miasta? Nie mówcie, że on mnie na jakieś spalone. Tu wszędzie awantury. A ja bym chciał tylko do miasta się przenieść, no. Ja za wiele wymagam. Dobra, no. Jedziemy dalej. No dojeżdżamy, dojeżdżamy. Już coś tam widzę. Jest jakiś handlarz elegancki. A jak jest handlarz elegancki, może gdzieś jest eleganckie miasto. Mi się wydaje, że miasto to ja mijałem gdzieś tutaj. No chyba tak. Tu jest Jen, handlara. Tak, tam jest spalony. To miasto jest w drugą stronę. Dobra, to można by powiedzieć, że jesteśmy prawie w domu. Już tutaj te tereny to kojarzę. Idziemy oddać nasze śliczne otwieranie szlaków handlowych. Zobaczymy, co ona nam da. Pokaż, co masz. Weno.
Well, that didn't take long. Nice work.
A, bo ty mi nic nie dasz. Może coś ci za to sprzedam, co? Chcesz coś kupić? Ej. Z tego to w sumie nie korzystam, ale... Nawet nie warto sprzedawać. Walka w mieście. Nie, na razie potrzymam sobie kasę. Może jakiś motor będzie kiedyś do kupienia.
Aw, nothing this time?
Sprawdźmy jeszcze, co jest tu. Wungiel.
Nieciekawa rzecz. To by była ciekawa, tylko że ja nie mam miejsca. Chciałbym znowu skrzynię robić, a skrzynię chciałbym robić już w jakimś, powiedzmy, miejscu, gdzie będę chciał sobie jakąś bazę pierwszą zrobić, w jakimś domku czy coś. Ty głąbie, czemu się tam dobijasz? Przecież i tak nie przejdziesz, no. I tak nie przejdziesz. No i dobra. Mamy to pozbierane. Także ten odcineczek sobie chyba skończymy. Zadanko zrobiłem. Do miasta mamy, no mam nadzieję, że już niedaleko. Więc przypuszczam, że w następnym odcinku sobie jakąś bazę znajdziemy, więc trzymajcie się, na razie, bye!